Siemanko mordeczki, dzisiaj klasyk kuchni chińskiej, kurczak koko, czyli kurczak w cieście kokosowym, chrupiący, soczysty. Bang! Do miski trafia jedna szklanka mąki, jedna szklanka mleka i dwa jajka. Dorzucam trzy łyżki brązowego cukru, dwie łyżeczki proszku do pieczenia i szczyptę soli. Jak już to wszystko wymieszam na piękną konsystencję, gładką konsystencję, dosypuję osiemdziesiąt gramów wiórków kokosowych. Do mojej miski trafiają dwie piersi z kurczaka, które wcześniej skroiłem w kostkę. Dokładnie obtaczam, wrzucam do oleju rozgrzanego do stu osiemdziesięciu stopni i smażę, aż widzę, jak się zarumieni i z jednej, i z drugiej strony. Podaję z kolendrą i gotowe. Gotowo dla Was Filip Głodek, dzięki Elo! Subskrybuj, lajkuj, szeruj, dodawaj, komentuj. Puu!